Dzień dobry. Dzisiaj mamy urodziny miesiąca, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Chciałem przede wszystkim złożyć Wam życzenia noworoczne i w moim wydaniu one zawsze są prawie takie same. Przede wszystkim życzę Wam dużo zdrowia. Jak jest zdrowie, to jest wszystko. No i później standardowo spełnienia marzeń, jakie te marzenia by nie były. Więc pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego czas na aktualizację. Ehm, tydzień temu byłem przy stole świątecznym w Luksemburgu. Ehm, popijaliśmy sobie kremanta i inne przyjemne trunki. Ehm, zeszły tydzień był bardzo prosty. Ehm, w środę, no siedziałem z rodziną do wtorku. W środę wsiadłem w samolot. O szesnastej pięćdziesiąt pięć wylądowałem w Montrealu. Podróż trwała dwanaście godzin, nie było żadnej obsuwy. E, zresztą już jest na tym film na kanale i zresztą jak obserwujecie mnie na Instagramie, tam jestem <laughs> bardzo, bardzo, e, no dość, dość dokładnie dokumentuję to, co robię. E, więc wylądowałem o szesnastej pięćdziesiąt pięć w Montrealu. Dowiedziałem się, że jest wyjazd w czwartek i w czwartek po południu, no w środę wróciłem do domu, przygotowałem się do podróży, ugotowałem coś tam, zrobiłem pranie. W czwartek miałem wyjazd z Montrealu do Toronto. W piątek rano zrobiłem dostawę i w piątek w południe przepiąłem się w, na zachód od Toronto i podjąłem ładunek do British Columbia, w której się już prawie znajduję. Mam do granicy jakieś dwadzieścia kilometrów, jestem już w Górach Skalistych. Jak dzisiaj widzicie, aktualizacja spędzącego tira. W, w, <laughs> jechałem w zimę, bo w Calgary nie było śniegu. W północnym Ontario miałem śnieg przez jakieś, ja wiem, dwie godzinki, a generalnie nigdzie nie ma śniegu, nie? Dopiero w Górach Skalistych. Także to, co u mnie słychać, e, ja wpadłem w wir pracy od razu po świętach, od razu po samolocie. To jest taki mój styl. Nie lubię tracić czasu. E, dojadę do British Columbia dzisiaj. Nie wiem jeszcze, Hope albo Chilliwack i w środę wieczorem mam dostawę. Pełny ładunek. Nie ma żadnej wyspy, jedna zrzutka, ee, mrożonka z Quebecu, mimo tego, że podjąłem ją w Toronto, no bo tam była mag- magazynowana. Także to jest to, co u mnie słychać, jak zwykle dynamicznie. Teraz według zwyczaju odpowiem na trzy pytania, które zada- zadaliście, można powiedzieć, rok temu w aktualizacji wcześniejszej. Pytanie numer jeden, Rafale, jako że jesteś fanem Apple'a, co sądzisz o Apple Watch i czy myślałeś o zakupie? Myślałem o zakupie Apple Watcha, ale ja taki jestem specyficzny, że jestem fanem Apple'a, ale bardziej iPhone'a niż Apple'a. E, na przykład komputery moje to są same pecety. Był jeden wyjątek, mój pierwszy komputer, jak byłem, chodziłem do szkoły, to kupiłem, znaczy to mama mi kupiła.
<laughs> No to wam zdradzę trochę mój wiek. Macintosha Classic dwa, ale to były czad, to był czad, czarno-biały ekran, komputer i ten w jednym, w jednym trzonie. To było niezłe. A i później miałem same pecety. To samo z zegarkami, znaczy do zegarki później smartwatche wyszły. Już jak kupowałem pierwszego Garmina, to był Apple Watch, ale czytałem recenzję i nie widziało mi się jakoś tak ładować zegarek codziennie, nie? Teraz dostałem na gwiazdkę nowego Garmina Fenix siedem Solar i jego bateria potrafi trzymać trzydzieści dni. Oczywiście jak się nie używa tam żadnych funkcji treningów i tak dalej, nie? I ma doładowanie słoneczne, także ja, ja jestem fanem Apple'a, ale co... Mm, Apple Watch mi nie podpadł do gustu. E, bardziej Garmin, no i tak, tak właśnie, ja, ja jestem specyficzny, no. <laughs> Lubię Apple'a, ale lubię tylko iPhony i tablety. Pytanie numer dwa. Pytanie czysto techniczne. Czy ciężarówki amerykańskie są wyższe niż te europejskie? Chodzi mi o to, w której ciężarówce wyżej siedzi kierowca. Dobre pytanie. Mi się wydaje, że kierowca siedzi mniej więcej na tej samej wysokości. Eee, to, to raczej zależy od wysokości kół i jak nisko jest w europejskiej e, ciężarówce silnik. No my mamy silnik tutaj z przodu, więc podłoga idzie tak jakby, nie tak jakby, tylko idzie prosto na ramę, nie? I to też zależy, jaka jest rama wysoka. Mi się wydaje, że w Europie i w Kanadzie ramy mogą być podobne, chociaż to wszystko zależy od środka ciężkości. Wydaje mi się, że w Europie siedzicie ciut wyżej, ale jeśli tak, to niedużo. No i macie też trochę mniej miejsca, bo czasami w niektórych ciężarówkach podłoga nie jest równa, tylko jest ten taki garb na komorę silnika, nie? Ale mam lepszy pomysł. Ja po prostu zmierzę od ziemi miarką do podłogi tu i zróbcie to samo i napiszcie mi w komentarzach. Powiem o tym w następnej aktualizacji. Eee, także od ziemi do te, tego, gdzie tam jest podłoga, nie? I, i porównamy różne marki tego, ciężarówek. Znaczy, najbardziej interesuje mnie Volvo do Volvo, nie? Bo nie jest powiedziane, że wysokość siedzenia jest dokładnie taka sama w Cascadii czy Volvo, nie? Ale mi się wydaje, że to jest podobne. Z tego, co pamiętam, to przednia szyba była o wiele dłuższa. Także może właśnie, no trudno powiedzieć, albo niżej, albo wyżej siedzicie w Europie. I pytanie numer trzy. Często mówisz, że nie możesz czegoś zabrać do U S A z Kanady. E, no, takie rzeczy jak świeże owoce i warzywa. Jak to jest weryfikowane na granicy i co grozi za złamanie albo wiezienie zabronionych warzyw?
Znaczy no, jak to jest zweryfikowane? Często, gęsto celnik się pyta i to są takie pod, podchwytliwe pytania na końcu całego przepytywania, z czym jedziesz do kontaktu i tak dalej. Do you have anything to declare? To jest ten moment. Jak się nie zadeklaruje, jest zawsze obowiązek deklarowania jedzenia, które się wozi. Jeżeli się nie zadeklaruje, no to celnicy, wiesz, no to zależy, zależy czy, czy, czy celnik wyczuje, bo celnikowi zawsze się mówi prawdę. Zawsze. I na przykład jak się wiezie warzywa i owoce, to się mówi, że się wiezie warzywa i owoce. Um, chyba że się nie zapyta, ale mimo tego ma, masz obowiązek deklarowania jedzenia. Jeżeli się zapyta anything to declare i powiesz, że nie masz nic, a weźmie cię na wyrywkowo na, na, na osobistą, albo zobaczy, że coś jest coś nerwowo, oni są szkoleni w tym zakresie, że patrzą, czy, czy człowiek jest nerwowy, mimiki ust, e, twarzy, oczu, no to wtedy za wiezienie warzyw i owoców grozi kara finansowa. Mojemu koledze, który przez przypadek zapomniał wyjąć pomarańcze z kabiny i, i w ogóle zapomniał o tym, nie? Przeszukali mu akurat wyrywkowo, stracił kartę F A S. No i później nie, nie dostanie zakazu wjazdu do Stanów za takie coś, ale dostanie mandat. Natomiast jeżeli się wszystko zadeklaruje, powiem, powie się, że ma się owoce, warzywa takie i takie i nawet jeżeli one mają zakaz wiezienia, no to wtedy celnik powie, dobrze, tego i tego nie można wozić, proszę to wyrzucić, tutaj jest kosz. I wtedy nie ma żadnych konsekwencji. No, ale oczywiście, jeżeli weźmiemy jakiś towar nielegalny, ale przemycać przez granicę i <laughs> znajdą, to czy to deklarujesz, czy nie, to jest nielegalne, nie? No, z celnikami nie ma żartów w Stanach, w Kanadzie, ogólnie na świecie zawsze się mówi prawdę i się nie kombinuje. Taki to był tych trzech, trzech pytań, proszę Państwa. Zadawajcie kolejne. Na kolejne odpowiem za tydzień. A gdzie będę? Nie mam pojęcia. Teraz takie czasy, że człowiek nie wie. Oby nie w British Columbii. Ja będę już po pauzie w środę, jak będę się rozładowywał, więc będą mieli czwartek i piątek, żeby mnie stąd wyciągnąć. Taki to był typ noworocznej aktualizacji. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy z pokładu pędzącego Tirolota. dziewięć kilometrów do British Columbii. Dziękuję Wam za uwagę. Piękna jest ta zima, co? W górach skalistych. Góry skaliste są o każdej roku, o każdej porze roku piękne. Oj tak. Pa!